Wszystko gotowe. Mamy super dekorację na Halloween. To będzie ekstra wieczór. Tak, czekamy tylko na Olka i Bartka i zaczynamy. Ciekawe, jak się przebrali. O wilku mowa. Hejo. Ahoj, kamraci! Zapraszamy do naszego pokoju. Okej, skoro wszyscy już są, pomyślałam, żeby na początek poopowiadać sobie straszne historyjki. Co wy na to? Julka, jesteś pewna? Jak opowiem ci moją historię, to nie będziesz chciała iść zbierać cukierków. Tak, Olek, co ty nie powiesz? A jak ja opowiem ci moją historię, to będziesz piszczał jak dziewczyna. Dobra, dobra, to może zacznijcie opowiadać te straszne historie, bo inni pozbierają wam wszystkie cukierki. <laughs> Hahaha, twoje niedoczekanie i mówi ci to Dracula. Okej, słuchajcie tego. Pewnego razu był sobie chłopiec, który uwielbiał robić różne psikusy. A to podłożył nogę koledze, a to włożył żabę do plecaka koleżanki. W wieczór halloweenowy, gdy został sam w domu, nagle zadzwonił telefon. I co? I co się stało? Kto to dzwonił? Chłopak odebrał, a w słuchawce usłyszał głos. Za to, że robiłeś innym psikusy, pan Psikus przyjdzie teraz do ciebie. I co? Przyszedł do niego pan Psikus? Bartek, przecież to bójda. Żaden pan Psikus nie istnieje, ona to wymyśliła. A jeśli to prawda? Mogłem słuchać mamusi i nie czytać książek o duchach. Przepraszam, mamusiu. Dobra, dobra. Teraz posłuchajcie mojej historii. Poczekaj, Olek, my z Tolą idziemy zrobić popcorn. Julka, przecież my nie mamy. Psst, to my idziemy. A, tak, ten popcorn. Idziemy zrobić popcorn. Zaraz wrócimy. Pch, dziwaczki. Olek, przyznaj, że ta historia była naprawdę straszna. Bartek, zrozum to. Pan Psikus nie istnieje. Obyś miał rację. Julka, po co tu przyszłyśmy? Przecież nie mamy popcornu. Wiem, słuchaj, wymyśliłam coś. Zadzwonimy na telefon do Olka, żeby myślał, że dzwoni pan Psikus. Julka, to genialne. Ciekawe, czy się nabiorą. <clears throat> Zmienię głos, żeby mnie nie poznał. Co to? Bartek, nie panikuj, to tylko mój telefon. Kto do mnie dzwoni w Halloween? Olek, nie odbieraj, a jeśli to pan Psikus? Co? Jego nie ma, zrozum to wreszcie. O, widzisz? Przestał dzwonić. Kurczę, nie odebrał. Zadzwoń na domowy. No właśnie, na domowy.
A to skąd? To domowy! To na pewno pan Psikus, mówię ci! Najpierw twoja komórka, teraz domowy. Coś tu nie gra. I to mocno! Znowu moja komórka. O nie, dosyć tego! To przecież Julka i Tola poszły robić niby popcorn, a pewnie dzwonią do mnie, żeby mnie nastraszyć. Odbiorę. Nie rób tego! Julka, Tola, wiem, że to wy. Ha, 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 nie nastraszycie mnie.
To nie Julka i Tola. Za to, że robiłeś innym psikusy, pan Psikus przyjdzie dziś do ciebie.
Kto mówi? Ej, oni chyba się naprawdę nabrali. No pewnie, że tak. Teraz czas na pana Psikusa. A, mówiłem, to pan Psikus, kryjmy się! Bartek, gdzie jesteś? Lepiej trzymajmy się razem! I po co ja robiłem te psikusy? Bartek, pamiętasz, jak w zeszłym roku dostałeś brak stroju? Tak, jak mógłbym to zapomnieć? Przez to nie dostałem świadectwa z paskiem. To byłem ja. To ja ci zabrałem ten strój. Co takiego? Olek! Zobacz! Pan Psikus jest tutaj! Nie rób nam krzywdy! Już nigdy nie będę robił psikusów, obiecuję! Serio? Julka? Tola? <laughs> Ale was nabrałyśmy. Mówiłam, że będziesz piszczeć jak dziewczyna po mojej historii. Och, Bartek, jestem taki wściekły na Julkę, że mnie tak nabrała, że muszę coś wymyślić. No, przyznam, że poszło im świetnie. Nie wiem, czy to przebijemy. Jasne, że przebijemy. Chodźmy zbierać cukierki. Mam już plan. Patrzcie, pani Bajer, co ona robi? Niesie jakiś worek. Nie chcę wiedzieć, co w nim ma. A niech to! Wstrętny kocur! Jeszcze raz tu przyjdziesz, to zrobię z ciebie zupę. To co? Kto pójdzie po cukierki do pani Bajer? Ja na pewno nie. Ona jest straszna. I zamiast cukierków daje różne stare, dziwne rzeczy. No coś podobnego. Czyżby Julka się bała? Słyszałeś to, Bartek? Wcale nie, tylko myślałem, że niczego się nie boisz. No dobra, pójdę do pani Bajer i udowodnię ci, że wcale się nie boję.
Julka, ale na pewno? A ty pójdziesz ze mną. Okej, Tola, jakby co, to uciekamy. Dobry wieczór, pani Bajer. Czego tu? Dostaniemy jakieś cukierki na Halloween? Cukierki? Zobaczę, co tam mam. Poczekajcie tu. O nie, czego ona tam szuka? To raczej nie cukierki. A, tu jesteś, wreszcie. Cicho, idzie. Znalazłam coś. Mogę wam dać taką śliczną, starą lalkę. Chyba że chcecie pudełko tych pysznych landrynek, które kupiłam jakieś 20 lat temu. Powinny jeszcze być dobre. To my może weźmiemy lalkę. Proszę, dobrze się nią opiekujcie. Chodźmy stąd, szybko. Miłego Halloween! Opiekujcie się moją lalką. Nie lubi zostawać sama. I tak jak mówiłam, pani Bajer dała nam jakąś starą lalę. Olek, nie każ mi nigdy więcej tam iść. Hej dziewczyny, chcecie posłuchać straszną historię o lalce, która ożyła? Tak, tak, Olek, daruj sobie, to tylko lalka, nie nastraszysz nas. O nie, nakryłyście mnie! Chciałem was nastraszyć! No to my z Bartkiem idziemy już do domu. To pa, miłego Halloween! Idziemy do domu? Pa, pa, idziemy. To trochę dziwne. Olek był nadzwyczaj miły, nie sądzisz? Tak, z drugiej strony ciekawe, co chciał powiedzieć o tej lalce. Tam nieważne. Chodźmy powycinać dynię z papieru. Okej, to ja idę po nożyczki, a ja po papier. Mam, możemy zaczynać. A? Co to? Julka, o co chodzi? Popatrz. Tola, możesz mi powiedzieć, jak ta lalka powycinała dynię z papieru i skąd ma nożyczki? Olek miał rację. Ta lalka żyje. Tola, przestań. To niemożliwe. To zwykła lalka. Nie mówi, nie rusza się. Dobra, ale na wszelki wypadek wezmę jej te nożyczki. Chodźmy do pokoju. Nie chcę zostawać z tą lalką sam na sam. A mogę wziąć dynki? To co robimy? Odechciało mi się wycinanek. To może kalambury? Co to za dźwięk? Te odgłosy dobiegają z salonu. Co się tam dzieje? Musimy sprawdzić. Nie powinniśmy zostawiać tej lalki samej. Och, to tylko telewizor. Kto włączył telewizor? Aaa! Co się stało? Zobacz.
Chcesz mi powiedzieć, że ta lalka, która była tam, znalazła się na kanapie, włączyła telewizor i na dodatek zrobiła sobie popcorn? <laughs> Brawo! O to chodziło! To Olek! Mogłam się domyślić. Psikus za psikus, jesteśmy kwita. Olek, lepiej się nie odwracaj. Co? Już mnie nie nastraszycie. Nie nabiorę się na to. Dzięki za obejrzenie filmu. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa! Serdeczne pozdrowienia dla Marysi, która przysłała mi list z ekstra niespodziankami.